Cześć, witajcie, z tej strony Bananek i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić awatar bez żadnych paczek. Ale zanim to intro!
Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your
Okej, a więc na początku robicie sobie nowy dokument o szerokości, wysokości 500 na 500. Rozdzielczość 300, żeby ładnie to wyglądało. Klikacie utwórz i mamy takie białe tło. Teraz wchodzimy sobie w Google'a albo w jakąś tam inną przeglądarkę. Tak samo jak w poprzednim odcinku wpisujecie tło i szukacie sobie tła, które chcecie. Na przykład ja na podstawie tamtego odcinka wezmę takie tło, żeby się po prostu zgadzało razem z banerem. Ctrl V, Ctrl T i zmniejszacie sobie do takiej wielkości, żeby wam pasowało. Coś takiego. I sobie możecie to ustawić gdzie chcecie. Na przykład o tak. Następnym elementem, który możemy zrobić, to jest dodanie takiej obramówki. W tym przypadku po prostu sobie wpisujecie kółko. Najprościej jak się da. Znajdujecie sobie na przykład takie. Kopiujecie to. Ctrl V, Ctrl T i musicie to sobie dostosować do o tak. Wycinacie to białe tło brzydkie, to w środku też. I mamy takie kółko. No to jeszcze trzeba poszerzyć. Gdzieś na taki rozmiar. Ok. I musicie sobie dać to kółko w grafice właśnie w kolorze baneru. Baneru, no albo jak chcecie, po prostu jak chcecie. I mamy już sobie takie kółeczko. Możemy je jeszcze trochę rozszerzyć. O, gdzieś w ten sposób. O. I co teraz? No teraz sobie właśnie bierzecie Fortnite skin. Wszystko oczywiście się opiera na tamtym poprzednim banerze, co nie? Więc też sobie kopiujecie tę grafikę, Ctrl V, zmniejszacie sobie Ctrl T, tak żeby wam pasowało. Coś takiego może. Wycinacie to brzydkie czarne tło. Dajcie sobie tego skina pod to kółeczko.
Ważne, żeby ten skin był na środku. Następne to jest cień, cieniowanie, coś właśnie taki kolorek. Trzeba sobie znaleźć. O, może być coś takiego. I tak samo jak w poprzednim odcinku, otwieracie jako obiekt inteligentny Sunburst, którego oczywiście usunąłem, więc muszę go pobrać od nowa. O tak. Zapisujecie tą grafikę właśnie na komputerze swoim, żeby wam razem nie wycięło tego Sunbursta, bo wtedy będzie brzydko to wyglądać. O, teraz otwieracie to jako obiekt inteligentny. Sunburst. Przenosicie do nowego okna i nakładacie tutaj. Tego projektu oczywiście nie chcecie. Ten Sunburst dajecie sobie pod postać i umiejscowiacie mniej więcej to na środku, tak żeby po prostu było symetrycznie. Ok, mamy takiego Sunbursta. Teraz również możemy mu dać kolor. Na przykład ja dam taki. O. W tej ramce możemy jeszcze dać obrys wewnętrzny. Nie to. O, żeby to było bardziej grubiej. Ok, w tym samym kolorze nakładacie sobie kółko. Kopiujecie sobie ten kolorek, taki sam kolor cienia. Ok. Może troszeczkę za duże to. O, coś takiego. Klikacie sobie OK. I jako taki awatar jest zrobiony, co nie? Ale to jest awatar ze skinem. A jak zrobić awatar z napisem? No po prostu. Usuwacie tego skina, dajecie sobie tekst. Czcionkę Unisans dam wam w opisie. I sobie wpisujecie, jaka tam była nazwa, chyba Campbell, tak? Czy coś takiego. No nieważne, w każdym bądź razie trzeba to zmniejszyć. O, bo jest to zbyt duże. I po prostu się nam to wszystko nie mieści.
O, coś takiego mniej więcej. Staramy się, żeby to było jak najbardziej po środku. Teraz cieniowanie. Możemy zostawić tak jak jest, czyli taki różowy, ale ja bym taki bardziej fioletowy zrobił. O, jeszcze obrys wewnątrz. Niech będzie to kolor właśnie taki czerwony. O. I tu też możecie się bawić. Możecie się bawić, że te literki mogą być powykrzywiane. Może być to w jednej linii, może być to tak poukładanie. Wszystko zależy od was, jak tylko chcecie. No i co? I to było w sumie na tyle. Ale jeszcze o jednej rzeczy nie powiedziałem w tym filmie, żebyście zajrzeli na mojego Discorda, który wyświetla się właśnie teraz. Mamy tam ekonomię, kanały for fun, serwera, strefę, gdzie możecie zapromować swój serwer, więc wpadnijcie, zobaczcie w opis. No i co? Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji, udostępnieniu tego filmu swoim znajomym i czekajcie na kolejny odcinek. A ja się z wami żegnam, trzymajcie się, no i cześć!